Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak wykonać prosty inkubator na jaja straszyków i patyczaków. Oczywiście potrzebne są nam jaja patyczaków lub straszyków, ręcznik papierowy oraz pudełko. Jak wykonać takie pudełko, możecie zobaczyć w filmie na naszym kanale. Jest to pudełko do inkubatora, które robiliśmy i właśnie można je wykorzystać też jako inkubator dla jaja dla straszyków i patyczaków. Na spodzie pudełka kładziemy ręcznik papierowy, wysypujemy jaja i zamykamy pudełko i to wszystko. Oczywiście pilnujemy, aby ręcznik papierowy był cały czas wilgotny. Dzięki temu, że na pokrywce pudełka jest siatka, to nasze młode patyczaki albo straszyki nam nie uciekną. No i w całym inkubatorze jest przepływ powietrza.